Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy piwo. Przygotujemy piwo z gotowych takich e, puszek. To jest taki fajny pomysł na, na to, żeby z-, znaleźć sobie coś do roboty w domu i później pić to piwo. Będzie tego dość dużo, bo będzie dwadzieścia parę litrów z tego nam wyjdzie. Tutaj zaprosiłem kolegę Andrzeja, żeby mi pomógł to zrobić, a potem żeby pomógł mi to wypić. Bo przecież <laughs> dwadzieścia dwa litry stery to jest czterdzieści piw, to będziemy mieli dobry zapas, nie?
Dwie skrzyneczki.
No i co my tutaj robimy? Musimy sobie to odkazić na początku, bo tutaj sterylność jest najważniejsza. I najważniejsze jest to, yy, dlatego, żeby się tam nic nie rozmnożyło, żadne gówno, bo później będzie gówno, a nie piwo, a my chcemy piwo. I używamy do tego celu nadwęglan sodu. I musimy sobie to wszystko wyparzyć. Sterylność w piwie jest najważniejsza. No i tutaj rozcieńczyliśmy to z wodą, tak?
Tak.
I co robimy teraz? Musimy złożyć kranik.
Płuczemy kurki.
O, bo tutaj to jest fermentator, dwadzieścia złotych kosztuje takie coś. W ogóle cały kit do zrobienia piwa gdzieś raz, wraz z kapslownicą około stówy kosztuje, nie? No, to zależy jak po ile pochwytacie, nie? Teraz nam się to wszystko odkaża i co tutaj się dzieje? Tutaj gotujemy pięć litrów wody, bo później będziemy to rozpuszczać. Tutaj tego ale'a też podgrzewamy, bo to wszystko jest gęste. I w tym momencie roz-, robimy sobie australijskie drożdże do piw typu ale. Ej, do ale'ów. Ale to są, jest taki rodzaj. I tak, dajemy trzy łyżeczki cukru. Bang. Wrzucamy to do słoika. Pamiętajcie, żeby wszystko było zawsze wysterylizowane, bo tak jak mówiłem wcześniej, nie chcemy spieprzyć piwa. Mieszamy to wszystko razem. Zamykamy, mieszamy. Ten cukier musi się rozpuścić, bo on będzie pożywką dla tych drożdży. One tam mają jedzenie, one po prostu mają jeść, dobrze bawić się i się rozmnażać. No. I co? I wsypujemy całą zawartość opakowania tutaj. No i teraz te drożdże zostawiamy sobie w ciepłym miejscu, niech one się rozmnażają, a my przejdźmy do ale'a. Dobra, teraz otwieramy puszkę. Tylko motyw jest taki, że zawsze umyjcie sobie tutaj to, y, ten otwieracz, wysterylizujcie, bo tutaj jest najwięcej bakterii. Ale pięknie to wygląda, nie?
No, pachnie super.
O, pachnie przezajebiście. O, wlewamy. Ale czekolada normalnie, nie? To jest ekstrakt chmielony, dlatego że tu już chmielu nie dodajemy. A zaraz dodamy tutaj ekstrakt niechmielony. Jasny. Tak, to wygląda to jak miód.
Tego żeśmy nie podgrzali.
No.
Weź to wrzuć tam.
Czekaj, wrzucę tutaj ile się da. Za chwilę dogotuję całą resztę. I to wrzucamy tutaj, niech się nam podgrzeje, bo nie chcemy wszystkiego zmarnować. Niech to będzie płynną masą się stanie.
Zapomnieliśmy trochę podgrzać.
I teraz, kiedy się nam cały ten słód wymieszał z wodą i to wszystko pomieszało się ze sobą, yy, wrzucamy to, wlewamy do yy, zdezynfekowanego yy, baniaka.
Fermentatora.
No, fermentatora. Pamiętajcie, można, można tak jak Andrzej mówił wcześniej, yy, niektórzy zamiast słodu dodają cukru, ale my chcemy zrobić piwo tak jak Pan Bóg przykazał. Dlatego też wlejemy to tutaj. Andrzej właśnie pije ten ekstrakt piwny. I smakuje naprawdę świetnie, nie?
Jak espresso z chmielu.
<laughs> Powinni coś takiego sprzedawać, nie?
I słodu.
Popatrz, przypaliło się. O, popatrzcie, przypaliło się. Uważajcie na temperaturę, kurde, to może wpłynąć nam na walory smakowe. Ale mniejsza o to. Dolewamy piętnaście litrów wody do tego. I tak przygotowane piwo, zamknięte w baniaku, zostawiamy sobie w ciepłym miejscu na jeden tydzień albo dwa, do momentu aż tutaj nam przestanie bulgać. Bo co tutaj się dzieje? Tutaj się tworzy alkohol. I jak już alkohol będzie zrobiony, to przejdziemy do następnego etapu. Do zobaczenia za dwa tygodnie.